Dzień dobry, witamy wszystkich sympatyków naszej szkolnej akcji Czwórka Czyta. W tegorocznej odsłonie Czwórka Czyta z gościem, w którym opowiadamy o ciekawych, interesujących książkach odpowiednich dla najmłodszych czytelników. Książkę, którą będziemy prezentować dzisiaj, nasza szkolna biblioteka zakupiła w ramach dotacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa. Moimi partnerkami w tym odcinku są uczennica klasy siódmej B Olga Sztachalska i gościem specjalnym, wyjątkowym dla naszego projektu jest pani Karolina Danowska, która jest z wykształcenia psychologiem i na co dzień pracuje w Powiatowym Centrum Pomocy Psychologiczno-Pedagogicznej w Ełku.
Dzień dobry.
Witam.
No to czas na bohaterkę. Tym razem książka wydana przez wydawnictwo Zakamarki pana Martina Melina. To jest książka z literatury szwedzkiej pod tytułem Chłopak z lasu. I tutaj zasłoniłam już naszą ważną osobę w tym odcinku, Olgę. Tak się prezentuje dzisiaj omawiana książka. I tytuł sugerowałby, że głównym bohaterem jest chłopak. Olga, czy tak jest?
Nie, nie jest tak. Główną bohaterką jest dziewczynka.
Mhm.
Mona, która y, przyjechała na wieś, tak?
Mhm.
Mhm.
Taka miejscowość letniskowa, byśmy powiedzieli?
Mi się wydaje, że ona u ojca wtedy, tak, mieszkała, bo tam chyba chodzi o...
No właśnie, bo my ją poznajemy, Olga, w bardzo trudnym dla niej momencie życia.
Mhm.
Co się stało?
Y, jej rodzice się rozwiedli.
Mhm.
Mhm.
I y, akurat w lato, żeby jej tata nie czuł się samotny, spędzała u niego całe wakacje.
Mhm.
Ona chyba nawet specjalnie wybrała
Ona chyba wybrała, prawda, tatę?
Mhm.
tatę, bo obwiniała mamę za rozpad tego związku i w ogóle całej rodziny, bo to mama znalazła nowego partnera.
Mhm.
Ja nie czytałam, nie wiem, czy panie czytałyście wcześniej książkę, w której rodzice mieliby tak znaczące stanowiska. Tutaj oboje byli politykami i to jeszcze w przededniu jakiejś kampanii wyborczej, przed, w przededniu jakichś wyborów ważnych w Szwecji, więc nie dość, że rodzina się rozpadła, to jeszcze no, bardzo zaangażowani zawodowo rodzice.
Mhm. Mhm.
I tutaj do naszego gościa pierwsze pytanie. Nasza bohaterka niespecjalnie dobrze sobie radzi z tą sytuacją i pytanie takie okołoksiążkowe. Rozwody osób dorosłych, członków rodzin są czymś dosyć powszechnym w codziennym życiu.
Mhm.
Co może zrobić nastolatka, nastolatek? Jak sami sobie mogą pomóc, kiedy znajdują się w takiej trudnej dla nich sytuacji? Te sytuacje bywają różne, bo czasami em, przebiega to dosyć łagodnie i płynnie, rodzice nie skaczą sobie do oczu i tutaj mamy, wydaje mi się, taką sytuację, że dosyć tak elegancko rodzice e, postępują, natomiast czasami bywa różnie i to dziecko no, musi czasami wręcz zająć jakieś stanowisko, dookreślić się.
Mhm. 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 Mhm.
E, to czy jest taka rada, którą można tutaj...
Znaczy, przede wszystkim trzeba wyjść z założenia, że to nie dziecko powinno sobie samo radzić z tą sytuacją.
Mhm.
Rozwód y, dotyczy dorosłych, prawda?
Mhm.
Rozwodzimy się i kończymy bycie żoną i mężem. Nie kończymy bycia rodzicami. Czyli y, w takiej trudnej sytuacji bardzo ważne jest, żeby dziecko do tego przygotować i żeby z nim rozmawiać.
Mhm.
I y, bardzo ważna jest rozmowa. Y, I myślę, że jeżeli nastolatek, tak, tutaj akurat mamy nastoletnią dziewczynkę, miałaby takie zaplecze, że miałaby z kim porozmawiać, zostałaby objęta wsparciem psychologa, dlatego że jest to sytuacja kryzysowa, rozwód. Jest porównywalna, myślę, do żałoby, bo coś umiera, coś się kończy, tak?
Mhm.
Ta podstawowa jednostka, którą jest rodzina, ten węzeł puszcza w pewnym momencie. Więc wydaje mi się, że tutaj ona, żeby to jakoś było dobrze rozwiązane, powinna była być wsparta i to dorośli powinni o tym pomyśleć, żeby zapewnić jej opiekę psychologa, jeżeli sami nie mogliby.
No, to tutaj jak w dobrze napisanej książce, ale życie no nie jest jak książka.
Mhm. Nie zawsze tak wygląda.
Mhm.
Niestety bardzo często właśnie się spotyka z taką sytuacją, że dziecko w tym wszystkim jest pozostawione samo sobie, tak? Rodzice tak się skupiają na sobie w tym wszystkim, że zapominają o tym, że jest członek rodziny, który nie jest w stanie sobie sam poradzić. E, tutaj też tak wyraźnie było pokazane, e, w jakiej trudnej Mona była sytuacji, bo ona, e, to nie jest kwestia dziecka, żeby ono wybierało, gdzie chce mieszkać ze względu na rodzica, prawda? A ona bierze na siebie odpowiedzialność, żeby tacie nie było smutno, żeby tata źle się nie czuł, nie czuł się samotny.
Mhm. Mhm.
Ona nie patrzy na to, gdzie jej by było lepiej, tylko wybiera tatę. I tak trochę w tej książce jest pokazane, że ona temu tacie trochę zastępuje żonę, prawda?
Żonę?
Gotuje mu obiady, sprząta, czeka na niego z kolacją na przykład.
Mhm.
Dla mnie to trochę było takim, tak mi się gryzło wiek dziewczynki, a z tym, co robi, prawda?
Z tym, co robię. Mhm.
W, jak się czyta tą książkę, to ma się wrażenie, że bohaterka jest starsza, a potem się dowiadujemy, że ona ma niecałe trzynaście lat, a obowiązków i odpowiedzialności, jakie na nią spadają, jest bardzo dużo i nie ma z kim porozmawiać.
Kiedy przeczytałam tę książkę, ona nie jest wyraźnie podzielona na dwie części, ale ja ją sobie tak podzieliłam. Bo kiedy zaczęłam czytać tę historię, to wydawało mi się, że jestem w takiej obyczajowo-społecznej, młodzieżowej opowieści, a w połowie nagle się okazało, że ja jestem gdzie indziej.
Mhm.
My nie powiemy naszym słuchaczom, jak ta książka jest podzielona i dlaczego ja powiedziałam, że jestem nagle w zupełnie innej historii, bo byśmy zabrali całą przyjemność czytania, ale trochę tutaj jak gdyby takich wątków z tej drugiej części w sposób taki właśnie książkowy próbuję opowiedzieć sytuację tej bohaterki, bo ona bardzo szybko, no też będziemy o tym rozmawiać, czy to dla niej było dobrze, czy źle, poznaje właśnie tego chłopaka z lasu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest lato, jest gorąco, to sprzyja wychodzeniu z domu. Poza tym w domu, kiedy nie ma rodziców, kiedy nie ma rodzeństwa, przyjaciół, jest się samemu, chce się wyjść i tych kontaktów poszukać.
Mhm.
I jej się bardzo szybko to udaje. W dodatku ten chłopak z lasu ją fascynuje. Olga, jak myślisz, co twoją rówieśnicę mogło w nim zafascynować i czy ciebie też by to zafascynowało?
Myślę, że mogła ją zafascynować ta tajemnicza aura, jaką miał, e, ponieważ jakby mm, chciała go poznać, bo zaintrygował ją jakby ta jego po prostu, no nie wiem, jak to powiedzieć, taka inność,
Mhm. Inność?
Ale myślę, że to, że on chyba na nią czekał, prawda?
tak.
To on się do niej pierwszy, tak mi się wydaje, tam odzywa na tym pomoście.
On w ogóle ją intrygował. On od razu wiedział, jak ona ma na imię i to...
Mhm. To był ktoś, kto się nią zainteresował, prawda?
Poza tym, jak on wyglądał, on był...
Mhm.
Mhm.
No, jej się wydawało, że jest bardzo przystojny. I jeszcze dostała potwierdzenie swoich wrażeń, bo odwiedziła ją koleżanka, której również dech zaparło, tak?
Mhm. Mhm.
Jakżeż to on wyglądał.
Mhm.
Więc no, mógł się podobać.
A poza tym mamy taki trochę zakazany owoc, bo to jest chłopiec, który jakby widać, że y, nie obowiązują go takie normy jak normalnie, tak? Chodzi, nie musi się gdzieś tam tłumaczyć, gdzie wychodzi, co robi, więc jest to takie atrakcyjne, myślę. Mm, Nie wiem, czy, czy Olga tutaj też tak
Mhm, tak.
Olga, oczarowałby cię ten Michael, bo tak się nazywał ten
przyzna, ale myślę.
Tak, oczarowałby mnie zdecydowanie.
bohater?
Mhm.
Ojej, to tutaj się trochę zaniepokoiłam, ponieważ Olga <laughs> jest niezwykle trzeźwo stąpającą dziewczyną po ziemi, a tutaj, no bo co się zaczyna dziać?
Mhm. Mhm.
E, Mona ma marzenie, chciałaby się przyozdobić. Co ona by chciała, Olga, zrobić?
No chciała przekuć uszy, pamiętasz?
Mhm.
Tak.
Bardzo.
Że chciała przekuć uszy, chciała mieć kolczyki.
Mhm.
E, mama uzależnia to od decyzji taty, a tata się sprzeciwia. I ona, no, pragnie mieć te uszy przekute, zwierza się z tego niezrealizowanego marzenia Michaelowi i cóż on takiego wymyślił?
Mhm.
Sam przekuł jej uszy.
Tak, w dodatku czym?
Jeszcze drogimi kolczykami, prawda?
Wyciągnął, tak, wsadził rękę do kieszeni spodni, wyciągnął rękę, a na tej ręce kilka par kolczyków, w dodatku z prawdziwego kruszca. To były kolczyki złote. Zapaliłaby ci się lampka ostrzegawcza?
Zdecydowanie tak.
A jej się nie zapaliła.
Mhm.
Dlaczego?
Była oczarowana. Myślę, że po prostu
No ale gdzie rozum, Olga?
to...
I tu kwestia wieku bohaterki, prawda? Że to jest pokazane jest takie też to niebezpieczeństwo, w co mogą wpaść nastoletnie, takie wchodzące w nastoletni czas osoby w takich sytuacjach, gdzie nie mają wsparcia.
Mhm.
Bo ona nie może tego przegadać z tatą, że poznała chłopaka, że on tak i tak się zachował, tak?
Mhm.
Ani z mamą.
A może by mogła z tym tatą porozmawiać, ale jak gdyby sama sobie zakłada taką barierę, że jednak może nie.
Mhm. Mhm. E, aczkolwiek ja takie miałam wrażenie, że tam bardzo często pada, że on nie ma czasu na coś, bo jest zajęty tą właśnie kampanią, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc to
Mhm.
Mhm.
jest też taka sytuacja, że ona sama, patrząc na początku, że ona przejęła pewne cechy, których nie powinna przejmować jako dziecko, czyli ona jest tą odpowiedzialną tak naprawdę, tak? No to ona sobie sama myśli, a nie będę tacie głowy zawracać, bo tata jest zajęty, prawda?
Ale jednak myślę, że wiedziała, że trochę źle zrobiła, bo tata nie pozwolił na te kolczyki, zresztą awantura pewna była.
Mhm. Mm.
No właśnie.
Ale ja mam takie wrażenie, że to, że tata nie pozwolił, a ona to zrobiła, to jest trochę wołanie, spójrz na mnie, jestem tutaj, prawda?
Mhm.
Zwrócenie na siebie uwagi. A narobię coś takiego właśnie złego, wiem, że tata mi zabronił, ale wtedy na pewno zwróci uwagę i na pewno przez chwilę będę miała tą uwagę na sobie.
Mhm. Wydaje mi się, że to właśnie ten moment przekucia tych uszu był takim, po, był takim początkiem w ogóle zmiany naszej bohaterki, zmiany jej wartości, zmiany jej postępowania, ponieważ w ogóle nagle przestała się kierować swoim rozsądkiem i właśnie swoimi wartościami, tak bardzo polegając na wyborach tego partnera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zmienia się tak niesamowicie, że aż trudno do, to w to uwierzyć.
Mhm.
Ona przestaje się myć i przestaje spuszczać wodę w toalecie, a jednak nadal nie zapala jej się ta lampka.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Zwróciłabyś swojej uwa- koleżance uwagę, że nieładnie pachnie?
Zdecydowanie tak.
Mhm. E, licząc się z tym, że możesz ją stracić?
Mm, Myślę, że no tak, i tak zwróciłabym uwagę, że coś się źle dzieje, żeby z,
Że coś się źle...
Mhm.
jakby, żeby pomyślała, że coś jest no nie tak, że odkąd zaczęła spotykać się z jakimś chłopakiem albo z jakimś po prostu towarzystwem, że coś, coś się zmieniło
Mhm.
I że przestaje być sobą, nie?
zdecydowanie.
Bo tutaj trochę tak było. Ona przestawała być sobą.
No tak.
Ale chyba tego nie zauważyła. I stało się jej, wydaje mi się, jeszcze coś poważniejszego, coś moim zdaniem w ogóle straszniejszego i to mówię jako mama, niż to przykucie uszu, niż to niemycie się, bo pamiętacie panie, co ona zrobiła, a właściwie czego nie zrobiła?
Mhm. Czy ona nie, to, to o to chodzi, że nie wróciła do domu na noc, prawda?
Pa- mhm. Mhm. Mhm.
Tam jest taki moment, że ona w ogóle nie wraca, zostaje w lesie z tym chłopakiem, tak?
Mhm. Mhm. W jego namiocie.
Mhm.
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 Nie wraca do domu. W życiu tak nie jest, jak w książkach. Myślę, że jest trudniej i gorzej.
Mhm.
Natomiast to jest książka i jej chłopak, ten chłopak z lasu, Michael, w pewnej chwili mówi jej, że jeżeli zrobisz ten jeszcze jeden krok, to już nie będzie odwrotu. Czyli jak gdyby ostrzega ją, każe jej się niejako zatrzymać i pomyśleć.
Mhm. Mhm.
Życie takie nie jest, wręcz odwrotnie, zaciemnia wszystkie ślady, tak, tak.
Trochę on jest tym głosem rozsądku tutaj trochę. Mhm.
My nie powiemy, czy ona się zatrzymała, czy się nie zatrzymała, no bo czytelnik musi mieć jakąś przyjemność z czytania i mieć szansę na wyciągnięcie własnych wniosków, no ale życie tak nie powie.
Mhm.
On powiedział. Um, Czy to właśnie, że ona, Mona, znalazła się w takiej trudnej sytuacji życiowej, że rodzice się rozwiedli, że ona dużo czasu spędza sama, mogło być powodem tego, że się w tym życiu zagubiła? Jak pani to ocenia?
No ja myślę, że to był główny powód, dlaczego ona się zagubiła.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze mamy tutaj dziewczynkę, która jest w takim trudnym okresie dojrzewania wynikającym z rozwoju, tak? Że y, to już jest taki etap, że już z jednej strony chce już być samodzielna, podejmować decyzje, z drugiej strony niekoniecznie y, zdaje sobie sprawę z konsekwencji pewnych decyzji, które się podejmuje, prawda? E, taka tożsamość się buduje. I to jest no, trudny moment i jeszcze trudna sytuacja rodzinna i zjawia się ktoś, tak, w tom, który zapełnia te akurat idealnie w momencie i idealne ma cechy, które zapełniają pewne braki, które ona odczuwa, tak?
Mhm. Akurat wtedy.
I ja myślę, że tutaj To jest taki y, y, główny powód, tak, że to się wszystko naraz u niej zdarzyło. Natomiast jeżeli byśmy sobie tak mieli wyobrazić, że Mona jest z pełnej rodziny, ma koleżanki na miejscu, ma rodziców, z którymi może porozmawiać, tak, to myślę, że trochę mogłoby inaczej się potoczyć to wszystko.
Mhm.
Bo ktoś mógłby ją w pewnym momencie zatrzymać, zwrócić jej uwagę na to, ale co ty robisz, tak? Dlaczego tak postępujesz? Eee, jakby miała bliższe kontakty z rodzicami, to najpierw by też myślała o, o nich, prawda?
Mhm.
Robiąc pewne rzeczy, miałaby z tyłu głowy, tak? To jest tak samo analogicznie jak e, dziecko wychodzi i rodzic powie, kocham cię, ufam ci. To to dziecko się trzy razy zastanowi, zanim zrobi coś niemądrego.
Tak, Olga?
Tak.
Mhm, tak.
Jak
<laughs>
Mm.
usłyszy od rodzica, że rodzic ufa, prawda? To jest takie.
Mhm.
Mm.
Natomiast ona z jednej strony przez rodziców jest traktowana mm, nieodpowiednio do wieku, bo zrzucane są na nią obowiązki i oczekiwania, które jakby nie są y, odpowiednie dla dwunastoletniej, trzynastoletniej dziewczynki, a z drugiej strony mi się wydawało przez całą książkę, że ten tata nie ma do niej takiego jakby zaufania, y, jeżeli chodzi o jej osąd, o jej zdanie, chociażby te kolczyki. Tak?
Mhm.
No, yy, mógłby rozważyć, porozmawiać z nią, dlaczego ona chce te, że coś się dzieje, że są te kolczyki, że ona by bardzo chciała, że to jest dla niej ważne.
Że coś się dzieje.
Natomiast on uznaje z jednej strony, że ona jest na tyle duża, że może mu gotować obiady, robić kolację i ogarniać dom, a z drugiej strony nie jest na tyle dojrzała, żeby podjąć decyzję o przekłuciu uszu, prawda?
Mhm. No. No właśnie, wyjątkowo e, interesująca książka dla mm, czytelników tak, w takim wieku jak e, Olga. E, po przeczytaniu książki od razu na korytarzu Olga zapytałam, Olga, i co? Pamiętasz, co powiedziałaś? Podobało Ci się, czy się nie podobało?
Mm, bardzo mi się podobała.
A teraz, kiedy, bo już jakiś czas temu czytałaś tę książkę, e, kiedy patrzysz na nią z dystansu i patrzysz na tę bohaterkę, miałabyś dla niej jakąś radę?
Mm, no na pewno jakby... Hmm.
No wiesz, my z panią Karoliną jesteśmy osobami dorosłymi, patrzymy na to inaczej, a ty jesteś jej rówieśnicą.
Z innej perspektywy, prawda?
E, miałabyś radę dla niej i dla innych swoich koleżanek w takiej sytuacji? Wiesz, bardzo przystojny chłopak obok. Pierwsza miłość może w ogóle w życiu. To strasznie trudny moment, ale jednak.
Znaczy, myślę, że powinna i tak e, zastanowić się dużo bardziej nad tym wszystkim, nad wszystkimi jej wyborami. Ta, no nie wiem, już te kolczyki to no już nieważne, ale na przykład ta noc w lesie, kiedy ona z nim została, w ogóle nie odzywając się do rodziców, oni się martwili, dzwonili, wydzwaniali, a ona w ogóle ich ignorowała, no nie myślała po prostu o tym, co oni czują.
Mhm. Mhm.
I myślę, że powinna po prostu bardziej e, jakby zastanowić się, czy to, co robi, jest dobre.
Mhm.
Mnie się wydaje, że to też jest dobra książka dla rodziców. Żeby byli czujni i żeby zobaczyli, jak niedużo trzeba, żeby nasze dziecko zeszło, zdaje się, z dobrze wytyczonego kursu, trasy na e, zakręty życiowych dróg.
Mhm. Mhm. Zwłaszcza, że mamy do czynienia z dziewczynką, taką mam wrażenie, która nie sprawiała wcześniej problemów wychowawczych, prawda?
Mhm. Czyli mogła uśpić czujność swoich rodziców.
E, tak, natomiast ta książka jest, e, ja z perspektywy mamy, tak? I trochę z perspektywy osoby dorosłej, jak ją czytałam, no to myślę, że e, warto, żeby ją przeczytali rodzice właśnie, żeby zobaczyli, e, czego dziecko może potrzebować, bo czasami się nad tym nie zastanawiamy, prawda? Gdzieś tam skupiamy się na tym, żeby były lekcje, żeby chodziło do szkoły, tak? Żeby były to takie podstawowe potrzeby gdzieś tam zaopiekowane, zaspokojone, natomiast nie patrzymy na to, kim jest nasze dziecko, a przecież dziecko to jest odrębna jednostka, tak? Osoba o własnych potrzebach, człowiek, tak?
Człowiek.
I czasami się trzeba pochylić i to, że podejmuje decyzje inne niż my rodzice, no to też jest normalne, tak? Nie możemy oczekiwać, że będzie, że zaplanujemy dziecku, tak, jak ma się zachowywać i ono, ono nam wejdzie w te, w te tryby.
Mhm. Polecamy książkę?
Bardzo.
Polecamy.
Polecamy.
Mhm.
Dziękuję moim gościniom za udział w tym nagraniu, w tym odcinku. Wszystkich Państwa zapraszamy do czytania i zdecydowanie do polubienia naszej akcji.